Czyli najsłabszy. Uwaga! To jest słabe? To jest słabe, kurde! Dobra, okej. Spokojnie. Drugi poziom. Drugi poziom orzeszka, kochani. Drugi poziom orzecha. Uwaga, raz, dwa, trzy. Dobra. O matko, tylko nie rozkręca się za mało. Nie wytrzymam. Dobra. Kochani. Ej, to już piecze mega ostro. Naprawdę, nie wytrzymam zaraz. Kochani, trzeci. Trzeci poziom orzecha. Jemy. Trzeci poziom. Fu, to jest ohydne w ogóle, nie ma smaku. O Jezu! A ja nie dam rady tego zjeść, mi słabo już się robi. Musimy po mleko iść. Trzeci był jedzony, teraz czwarty i piąty. Ja idę po mleko, bo ja nie dam rady inaczej. Kochani, idę po mleko, moment. Mleko. Kochani, mamy mleko, jak coś jemy te orzeszki, poczekajcie, ja muszę się uspokoić, bo za mocne. Przepraszam. Kurwa, biał. Dobra, kochani, lecimy. Już mi lepiej jest po tym mleku. Dobra. O kurde, Marcelinka, dziękuję. Kochani, dobra. Czwarty poziom. Co masz z paznokciem? Pomalowałem sobie jeden paznokieć, a reszty mi się już nie chciało, bo stwierdziłem, że nie mam czasu i nie będę, kurde, się dalej. Dobra. Kochani.
Kur, zapiał! Kochani, spadło to. Kocham Łukasza, co ty pindolisz? Twój nowy chłopak jest? Dziękuję. Dobra, se tu mleko przygotuję, kochani. Wezmę epeta tu. Czekaj, zajaram se jeszcze. Dobra. O Jezus! Kto to był? Co to było? Kurde, mówiłem ci! Kuba! Naprawdę nie bekaj tak do ludzi! Ocknij się, bo to wstyd jest! Kuba! Kurde, trzeba mu nauczkę dać. Kuba po prostu beka jak świnia. Musicie mu, kochani, wybaczyć. Nie, nie, nie. Spadnie mi zaraz, spadnie mi zaraz. O kurde, zapiał. Dobra. To nie ja byłem. Co ty mówisz? Ja w życiu tak nie bekłem. Sorry, sobie wypraszam tego typu w ogóle teksty, typiaro. Dobra, kochani, dobra, słuchajcie, nie dam rady tego czwartego zjeść. Jestem przed. Kurde, zapiał. O matko jedyna. Dlaczego masz tylko jeden paznokieć pomalowany? Patrz, ładny, co? Reszty mi się nie chciało, nie będę marnować na to czasu i mam to w dupie XD. Sorry, jestem zapracowany, muszę leżeć. Więc tylko jeden. <laughs> Dobra, kochani, kocham, love. Dobra, kochani, lecim. Mamy przedostatnia ostrość, czyli prawie że najostrzejszy, bo najostrzejszy jest ten tutaj, kochani. Ten taki czarniutki. Dobra, uwaga. Lajcik. Myślałem, że mocne będzie, szczerze, ale jest light. Jest lightowo. Spoko. Jest light. Lightowo. Lajcik. O kurwa. A, piecza. Nie da rady. Da rady, o kurwa. Lajcik. Lajtowe są te orzeszki, jakby co. Lajcik. Daję radę. Daję radę. Ała, boli mnie szyja bardzo. Tak pali przełyk. Ała. Lajtowo.
Lajcik spokojnie. O Boże.